Siemanko, moi drodzy, z tej strony Antequ, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić miniaturkę na telefon. Także na samym wstępie zostawcie subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę, bo wbijamy sto k. Także bez zbędnego przedłużania lecimy już do odcinka. Dobra, słuchajcie, na samym wstępie wchodzicie do sklep Play, jak zawsze, i wpisujecie tą oto nazwę. Ultimate Thumbnail Maker. Bo właśnie tutaj będziemy robić, słuchajcie, yy, no to wiecie, no, miniaturkę. Także widzimy, także zapauzujcie sobie i zainstalujcie. A jeśli już zainstalowaliście, zainstalowaliście, to otwieramy tą aplikację i mamy tak. Mamy tutaj różne, wiecie, no, takie inne. Ale jeżeli, jeżeli chcecie stworzyć własną, także wchodzicie wy tutaj na samym dole na check create i tak, tutaj macie inne, wiecie, no, takie, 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 ale nas interesuje size for YouTube. Wpisujemy sobie, znaczy bierzemy sobie tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Klikamy i słuchajcie, albo wybieramy coś stąd, albo używamy galerii. Albo kamerę robimy sobie zdjęcie lub kolor po prostu wybieramy tutaj, jaki chcemy mieć tu. Ja wybieram sobie zawsze takie. Dobra. Jak już wybraliście sobie, to teraz wchodzicie w tekst. Znaczy nie wchodzicie. Pokażę Wam, co tutaj jest. Na samym wstępie mamy tekst. Ja tu sobie napiszę, jak zrobić miniaturkę na telefon. Dobra, więc sobie tak. Ja robię tutaj zawsze w dolnym rogu. Więc co? Tutaj możecie, wiecie, wybrać sobie, no, jakieś inne czcionki jakieś, inne, no, nie wiem, ja dam sobie taką. I kolor, tutaj możecie sobie wybrać, jak ją chcecie. Ja zostawiam czarny. I tutaj, wiecie, no, jakieś tam, będzie widzicie, co tutaj, widzicie, co tutaj jest. Ja oczywiście bez żadnego robię, ale taki no w sumie może być. Dobra, słuchajcie. Dalej jest naklejka. Naklejki, wiecie, może, mogą być różne. Lody jakieś, nie wiem, subskrypcje, happy birthday, inne tam. Ale ja wybiorę sobie tak, subskrybuj. A jak o tym mowa, to zostawcie suba, bo wbijamy już dwa K. Szybko to zleciało w ogóle. Dobra, słuchajcie. Jak już postawiliście, to możecie wybrać sobie jeszcze jedną. Ja wybiorę taką. I zrobię to tak, aby to tutaj tak świeciło nam.
Tego o, dobra. Lecimy dalej. Tutaj macie na image, tutaj możecie, wiesz, wiecie, mm, użyć kamery, czyli zrobić zdjęcie czegoś albo sobie, lecz ja bym nie polecam, jeśli nie chcecie pokazywać swojej twarzy. Albo y, galerię, tak? Zdjęcia. Tutaj wiecie, możecie sobie wybrać różne zdjęcia. Ja sobie wybiorę to, no bo jakby to jest ta aplikacja się tak nazywa i chciałbym ją tutaj dać do swojej miniaturki. Tą miniaturkę oczywiście zobaczycie na ten, jak ja ją robię na y, moim tym filmie. Dobra, jak już ją macie, to wpisujecie tak i wklejacie sobie. Może być tu, na środku, wszędzie może być. Ale ja ją sobie dam tutaj, tak. Dobra. Możecie tutaj, wiecie, zmienić wow, kolor, żeby w ogóle nie było. Czyli zmienić sobie tak. Takie, że widoczne ledwo co. Czy ja dam, że widoczny to ma być. Dalej, efekty. Efekty, wiecie, tła. Jak chcecie zrobić takie, takie na przykład, to zobaczcie, macie. Zrobić takie, to macie i inne jeszcze. Ja na razie zostawiam sobie takie. A jeśli nie chcecie mieć tego tła, to po prostu zmieńcie sobie o, to, po prostu nie chcę mi się tego czytać. A background, co to jest? Tu chodzi o to, że możecie sobie tak zmienić tło, jak wam się nie podoba. Jednak źle wybraliście, ale ja zostawiam. Jak już skończyliście, klikacie sobie tutaj taką strzałkę u góry. Czekamy teraz i tak, jakąś reklamę tam. I jak już macie, to wtedy powiecie po prostu albo sobie gdzieś share your image do jakiegoś, nie wiem, swojego kolegi z WhatsAppa, albo po prostu, co, po prostu, nie wiem gdzie. Także to tyle na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie sobie dzwoneczkiem i łapkę w górę, bo wbijamy dziesięć lajków. Nie no, w sumie rekord mój to dwanaście chyba. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie zobaczyć odcinki z Robloxa czy Brawl Starsa. Także do widzenia. Pa!